Cześć, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony Kogamek. No i dzisiaj, około dwadzieścia minut temu, wyszedł trailer nowego sezonu, piątego sezonu w Outlast Trials. No jak widzicie, projekt Messiah, Ilia Bogomolowa, czyli tutaj Rosjanka, nowy Prime Killer tutaj. Aktualizacja wyjdzie dziewiątego grudnia, więc w następny wtorek, co będzie mega. Możecie się spodziewać już odcineczka z tego na pewno. Na początku obejrzymy sobie trailer, potem obczajmy stronę właśnie Red Barrels, o co tutaj chodzi, co tam będzie dokładnie. Ja już sobie to obejrzałem od razu, jak to wyszło, ale wiecie co, zrobimy sobie tak.
Do you believe prayer can change the world?
Czy są napisy polskie, żebyście mogli sobie tutaj...
I hope so. Because somebody who's chosen belief despite evidence will believe anything.
Chyba nie.
There's a sucker baptized every minute. Maybe there's something more to this world. Something eternal. Something divine. But only if you're open to it.
Tutaj jest coś fajnego, ten reagent tutaj tak kuśtyka. Nie wiem, czy to będzie nowa mechanika, zaraz zobaczymy stronę, tak jak mówiłem.
To be very quiet.
I tutaj mamy nową mapę, która jest przepiękna i możliwe, że będzie to moja ulubiona mapa, jeśli chodzi o wygląd.
Very still.
Zobaczymy jak, mam nadzieję, że gameplayowo też, też dowiezie. Mamy tu Berserkera i to jest mega dobry trailer, bo zaraz, zaraz zobaczycie, zaraz zobaczycie po prostu. Jest tutaj pełno manekinów, stare manekiny ze starych map, ale także są nowe manekiny i zaraz zobaczycie, czemu te nowe manekiny są ważne.
You may find that being so fixated on your faith leaves you distracted, terribly vulnerable to something very real.
I mamy naszego nowego killera, który jest przebrany tak naprawdę za te manekiny.
Lilia Bogomolova, an evangelist and priestess, a voice of peace, calling out for an ascetic dripping in hoarded treasure.
Albo może manekiny za nią są przebrane?
She's a woman of God, a custodian of miracles, the product of a half century of war and corruption, an avenging angel of divine retribution. She's waiting.
To będzie crazy. Już na stronę i zobaczmy, co my tutaj mamy. Mamy ten trailer i mamy New Prime Asset. Ukrywa się na widoku wśród swoich manekinów. To jest crazy mechanika, naprawdę. To będzie tak potężne. I mamy nową main próbę, która będzie chyba moją ulubioną próbą, jeśli chodzi o wygląd, tak jak mówiłem wcześniej, no bo taki jest tutaj vibik.
Pierwsza próba, która ma śnieg tak naprawdę bez eventu śnieżnego. Crazy, jakby po screenach wygląda to naprawdę ładnie i no, no, mu, no powiem, że, że będzie to chyba moja ulubiona próba, nie? Nowy katalog Deluxe, wiadomo, będzie nowy katalog, no bo to nowy sezon i widzę, że pokój naprawdę ładny. Tutaj taka ściana, która oddziela nam łóżko, skinek naprawdę spoko. Wiadomo, nowy komiks, tak jak zawsze mamy z Prime'ami. Do tego nowa policyjna, bo tu już widać, policyjna e, M K Challenge. Z tego co widzę, będą dwa nowe policyjne M K Challenge. Tutaj na pewno jest policja, bo widać ten pokój e, pierwszy. E, nowy Winter Kills Event i już tutaj widzę fajowy pokój. No, dla mnie świąteczne pokoje są najlepsze w Outlaście. E, przez pół roku używałem z poprzedniego roku tego. Tego. Mamy jakiegoś fajnego skina, takiego jakiegoś goblina, czy, czy bardziej krasnala. Uuu, inne godne uwagi dodatki. No way! Nie gadajcie, że dodali Rankeda do Out... No, bro. Ranked? Serio? Season... Nie, no dodali Rankeda do Outlasta. Oh shit, bro. Ranked? Serio Ranked? Jest, rank points. Jezu, przecież te ludzie się teraz będą tak pocić. Nowe Twitch dropy. Mamy nowe Twitch dropy, gdyby kogokolwiek to interesowało. Co, to by było na tyle. Ja idę, ja idę szybko zmontować ten odcinek. Jak widzicie, jestem tro- trochę w pośpiechu. Co, to by było na tyle i widzimy się we wtorek w sezonie piątym The Outlast Trials.